Gdzie ty jesteś? Ej, ja nie naładowałam latarki. O, dupa. O, dupa. Cześć. U. Nie! Dobra. Dobra, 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 dobra. Pomijcie to, aż skończę właśnie tą sekwencję, bo wieś naprawdę ja chyba początek wytnę i chyba to najlepiej zrobię, no. Zobaczę, jak wyjdzie filmik. I jeśli teraz mnie słyszycie, to znaczy, że wyciąłem ten fragment. Dobra. Zapisz tą grę, zapisz, zapisz, zapisz i się nie ładuj, zapisz, kurde, Maciek, zapisz! O kurde. O nie, to Roxy, ja pier, jak ja cię nienawidzę. Nikt! Kurde, uspokój się. Help. Dobra. Proszę, udaj się. Nie! Kurde! Za ekstremalnie! Ojej. Freddy, zawiodłeś mnie właśnie. Freddy się właśnie zamienił w auto, tak powiedzmy, że się zamienił w auto i kurde zniszczył Roxy, ale mnie zostawił śmieć. E, z, e, jak uda mi się to przejść, to nie wie. I właśnie. Matko. Jesus Christ. Ty idziesz tu, ja idę tu. Ty mnie tu widzisz? Biegnę tu.
I'm not a loser.
I teraz jesteśmy w dupie i będzie jumpscare.
My hair is ruined. I just need a little work done. Who's there?
Proszę, otwieraj! Tak! Udało się! Udało się! Zamknij się, ja cię nie chcę znać, ja cię nie znam. Masz tam, a ty nie masz oczu, no kurde. Nie ma energii. Jesus. Freddy! Freddy! I need your help now. Mogę tu wejść? Okay. No, nie lubię cię. Zapisać grę. Freddy! Ty tu cały czas byłeś! Ty powinieneś być w aucie, a cię tu... A dobra, mniejsza. Czyli nie jechałeś z nami jednak, ty zdrajco. Ty zdrajco! Jajco. Jajco, dobra, zapomnijcie o tym, co ja właśnie powiedziałem. A więc Freddy za karę pojedziesz, tylko nie ma tu żadnego samochodu. Co by ci dać za karę? Freddy, wiesz jaką ci dam karę? No masz po oczach. E, dobra. Lecimy. I teraz zrobimy, to znaczy ulepszymy Freddy'ego Fazbeara. Po czym uda, udamy się do otwartego Pizzaplexu, klikniemy stay i sprawdzę taki jeden błęd gry, taki jeden, no taki jeden lag, którego może jeszcze nie naprawili twórcy gry. Bo jeśli naprawili, to trochę słabo. Już nie jesteś piękna, ale o, co jest grane? Dobra, to jest tylko... No czemu ty jesteś taki gruby, gruby Freddy, czy co? Że nie możesz przez to przejść. Halo Freddy, co jest z tobą nie tak? Jak patrzę na twoją mordkę, to po prostu... Nie, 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 zapomnijmy o tobie. <laughs> Freddy, nie teraz. Teraz mi się nie rozładujesz, prawda? Nie zrobisz mi tego. Nie jesteś takim śmieciem, co nie? Przepraszam, będę grzeczny. Nikogo nie skrzy... O. To ty tu sobie po... A, ja myślałam, że to nie ma kolizji. Eee, lecimy. Ciebie tam damy, bo nie chcę tracić baterii.
Aha. Wow, Freddy! Wow! Wcale tego nie widziałem. Nie, tędy nie przejdę.
Why are you hiding?
Sama sobie pomyśl. Bo właśnie jeszcze mieliśmy zniszczyć Chikę. I czy ja chcę w tym odcinku zrobić bunt? Te, to znaczy ten ending z tym Burnt Trapem, czy jak on się tam nazywał. Naprawili to pewnie. Nie da się tu wskoczyć, dobra. E, Freddy Fazbear. O! Biorę collect. I to jest Roxy Balloon. Ach. Wiecie, co bym z takim e, balonem zrobił? Wziąłbym igłę i go przebił. Bym. Naładuję Freddiego, zapiszę tu grę i upgrade Freddiego i stratatata. Mhm. Tak, Freddy, jesteś świeżutki. Halo? Dobra. Piąta czterdzieści. Czyli tak za jakoś dwadzieścia minut jest szósta zero zero i mamy otwarte drzwi. Prawda, Freddy? Tak, co nie? Tak, grzeczny Freddy. Tak, będziesz teraz grzeczny? Mam nadzieję. E, tędy będzie szybciej. Nie będziemy sobie przedłużać drogi. Bo po co? Tam chodzi ta zniszczona Roxanne. Freddy, skomentujesz to jakoś, że wcześniej była czysta, a teraz jest zniszczona? Zapamiętaj, Freddy, jest zniszczona. Ty się nie zaskoczysz, co nie? Nic nie powiesz, nie jesteś zaskoczony, że jest zniszczona? Nie, to nie. Tyk, tyk. O, ale fajne śrubki. O, zrobię tak. Zobaczmy, co się wydarzy, jak to zrobię. I czy Freddy się zbaguje? No, chyba... O! O! Freddy, coś ci weszło trochę. Właśnie, teraz muszę bagować grę. Muszę, żeby się odpaliło to ładowanie. Albo dobra, nie działa. Freddy, jakie to fajne, jakie fajna zabawka, jaka fajna winda, po prostu, jakbym jej nigdy w życiu nie widział. O kurde, <laughs> nie zdążyłem! Dobra, może jeszcze będzie okazja. Teraz muszę by być gotowy. No jaki?
Dobra. Tutaj. Zapisać grę i teraz tysiąc myślenia trzeba użyć. Całe sto procent. Freddy gotowy? Zaczynamy.
Welcome to Parts and preparing for upgrade procedure.
Matko, proszę, żeby nie było tyle jumpscarów.
You may now enter the protective cylinder.
Tak, tak, wiem.
Let's begin by removing Freddy's face.
No.
Press Freddy's nose to remove skull housing.
Czyli dotknąć nos Freddiego. Take off face plate. To take off the face plate. Ok. Press. A, dobra, dobra. Kliknij kwadrat, żeby...
Carefully detach the ocular connectors.
No ten. Kwadracik. Ale z grubej rury? Ale fajnie to utrudniliście, koledzy. Tak, tak, wiem. Muszę teraz te oczy dać.
Great! Plug the replacement eyes into the open eye sockets.
Ciekawe, jak, jakby to wyglądało na V R, co nie? Na V R-kach. Nie najlepiej coś czuję. Tak, tak, teraz oczy musisz, musisz przymocować.
Well done. Reattach the ocular connector wires.
Kwadrat, z, dobra. Kwadrat, to kółko i to. To, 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 to. Kurde! Rock and roll. Rock and roll. Eee, dobra, zapomnijmy o tym, co się właśnie stało. To mu- Nie, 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 nie. Chyba przytnę połowę tego e, z Roxy. Tak, żeby filmik nie był długi. No i będzie ok. You can mm-hmm, your security cameras at any point be breaking. Nie wiem. O! Nie, nieważne. Ła, ale walnął. Cześć, Freddy. Co? Czemu to na nim nie zadziałało?
Welcome to Parts and Service, preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
Hello? E, tak, tak, cylindra, cylindra. Let's begin!
Let's begin by removing Freddy's face. Press Freddy's nose to remove skull housing.
Freddy nice nose. Klik.
Carefully detach the ocular connectors.
Ciu. Freddy, to tak wyglądasz brzydko. O kurde.
To jest ja, ja, o ja, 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 ja. Nie. No zapowiada się świetny odcinek, naprawdę świetny. Świetny, naprawdę, to nie jest sarkazm, to jest świetny. To jest sarkazm! Ach. Tak, możesz się, no, potrzebujesz charging station? Tak, to ej, zobacz e, mapę na swoim Fazwatchu. Potrzebujesz naładować Freddy'ego Fazbeara? Znajdzie, to znaczy charging station, to znajdziesz ją e, na naszym...
Welcome to Parts and Service.
Nie, nie, nie.
Welcome to Parts and Service. Please welcome to Parts. Preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
No jak to?
Welcome to Parts and Service. Preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder. Let's begin by removing Freddy's face. Press Freddy's nose to remove skull housing. Carefully detach the ocular connectors. Great! Plug the replacement eyes into the open eye sockets. Well done. Reattach the ocular connector wires.